To troska ma sens, kiedy i, i, i dlaczego? Z naszymi gośćmi Anią Rubik, założycielką Fundacji sexed kropka p l i modelką. Dzień dobry, doktorem, doktorką Agnieszką Nalewczyńską, ginekolożką. Dzień dobry i z gineko- seksuologiem, przepraszam, panem Andrzejem Gryżewskim. Rozmawiać będziemy właśnie o trudnych wyrazach <laughs> również, które ostatnio się
Dzień dobry.
Ale
pojawiły na antenie konkurencyjnej stacji.
zanim właśnie zaczniemy rozmowę, chcieliśmy przypomnieć fragment rozmowy, która odpaliła jakby szeroko temat dyskusji wokół edukacji zdrowotnej, czyli T V P Info i rozmowa o już słynnej owulacji, okresie. Proszę bardzo.
Zrobiona przez Magdalenę Pernet, dziennikarkę, więc proszę posłuchać tego fragmentu.
Czym różni się okres od owulacji? Czy może to jednak to samo? Panie pośle?
Nie wiem, nie pamiętam. Nie interesowałem się, przyznaję, tym. Nawet na biologii.
Panie senatorze?
Oj, nie będę wchodził w ten temat.
Panie ministrze?
No nie będę z kolegami polemizował.
I proszę państwa, chyba mamy odpowiedź na to, czy ten przedmiot jest potrzebny.
Tak.
Ciekaw jestem, jak, jakby polemizował w sprawie owulacji.
Nie będę wchodził.
Zresztą dzień, dwa dni później z kolei Agnieszka Gozdyra w Polsacie pytała się o polucję innego polityka też. Temat polucji okazał się, e, być może myślał, że to coś związanego z policją, polucja otwierać, mniejsza. No dobra, chcia, chciałem was zapytać na początek, co jest takiego demonicznego w, w projekcie edukacji zdrowotnej dla szkół podstawowych i e, liceów, że rodzice masowo wypisują swoje dzieci z tejże edukacji?
Bo jak czytam, a mamy tutaj e, taką skondensowaną wiedzę na ten temat, nawet jak założę okulary i czytam, to serio nie ma się czego bać.
Mhm.
Dokładnie.
No więc czego się boją rodzice?
Rodzice boją się swoich lęków, bo, bo myślą o, o tym, że taka edukacja zdrowotna uwypukli ich niewiedzę i nie będą potrafili się wytłumaczyć przed swoimi dziećmi. Tutaj w kuluarach rozmawialiśmy też o tej seksualizacji słynnej. Ania chciała powiedzieć, jaka jest różnica między edukacją a seksualizacją.
Ja tak, tak. To jest słowo, które bardzo mnie, widzę je wszędzie w mediach. Y, I, I jednak ludzie nie wiedzą, co oznacza i też sposób, w jaki wykorzystują przy edukacji seksualnej, jest najzwyczajniej niepoprawny. Więc proszę Państwa, chciałabym to powiedzieć raz i na zawsze. Edukacja seksualna zapobiega seksualizacji, więc jest automatycznie przeciwieństwem seksualizacji. Edukacja seksualna przede wszystkim daje dzieciakom lepsze poczucie włas- samej własnej wartości, dba o ich granice, uczy świadomości o ich ciele, o ich relacjach, jak budować relacje w szacunku, w zdrowiu. I to jest właśnie przeciwieństwo edukacji seksualnej.
A zdrowie seksualne jest częścią naszego zdrowia ogólnie. Ja chcę powiedzieć, jakie są tematy w tym, w tym przedmiocie, bo może teraz nas rodzice oglądają, może się państwo zastanawiają, a nie macie dostępu do konkretów, do wiedzy, bo umówmy się, wiemy, że żyjemy szybko, nie każdemu się chce zajrzeć, przed, przejrzeć internet i się dowiedzieć. Tematy. Co to znaczy być zdrowym? Proszę mi powiedzieć, gdzie jest zagrożenie dla dziecka. Higiena osobista i otoczenia, zdrowe odżywianie, ruch, odpoczynek, bezpieczeństwo, zdrowie psychospołeczne, profilaktyka uzależnień, ups, no tu, ale to bardzo ważne.
E, Co my dalej mamy? Zdrowie fizyczne, aktywność fizyczna, odżywianie, zdrowie psychiczne, zdrowie środowiskowe, internet i profilaktyka uzależnień.
I czyli edukacja seksualna w tej edukacji zdrowotnej to jest może nie margines, ale to jest jakiś ułamek procentowy. Zresztą w tym naszym materiale prawdopodobnie świadomie e, autor też wziął do rozmowy katolickiego publicystę i katolicką nauczycielkę, gdzie oni nie widzą zagrożeń, a jednocześnie rodzice, zakładam, połowa rodziców w Polsce widzi wielkie zagrożenie. Skąd?
A właśnie nie, to nie jest prawda, bo wszystkie raporty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i dwa tysiące dwudziestym piątym roku pokazują, że osiemdziesiąt procent rodziców chce solidnej i prawdziwej edukacji seksualnej.
Ale nie widać tego w praktyce. Ja nie wierzę, nie wierzę badaniom, wierzę praktyce.
Absolutnie nie, ale,
Rodzice masowo wypisują.
Praktyka.
ale masowo wypisują z innych powodów.
Mhm.
Masowo wypisują, bo to nie jest przedmiot obowiązkowy i wypisują, ponieważ ten przedmiot jest w tej chwili wepchnięty w bardzo złe godziny. O siódmej rano. Czy rodzice chcą zrywać swoje dziecko o szóstej rano, czy nawet piątej trzydzieści, żeby zawieźć do szkoły na przedmiot, który nie jest obowiązkowy? Nie, dzieciaki też na to nie chcą chodzić, bo nie chcą wstawać rano. Więc ja naprawdę uważam, że ten cały szum wokół tego tematu edukacji seksualnej jest stworzony troszeczkę przez, przez platformy społecznościowe, przez propagandę, przez media, bo ja uważam, że Polacy, polscy rodzice są gotowi na edukację seksualną, przynajmniej taką, którą ja znam, którą na przykład dostarcza e, moja fundacja sexed kropka p l. Co do przedmiotu edukacji seksualnej w tym przedmiocie nie mogę się odnieść, bo jeszcze nie ma podręcznika, więc jedynie mogę bazować na tym, czym tak naprawdę y, edukacja seksualna powinna być dostosowana do wieku.
Pani doktor, jak to wygląda z pani perspektywy?
Ja uważam, że jest bardzo istotne, dlatego że do mnie zgłaszają się dziewczyny, które na przykład nigdy nie zostały nauczone, jak założyć tampon, jak otworzyć podpaskę.
Dziewczyny w jakim wieku?
Ojej, to czasami są trzydziestolatki, które nigdy nie stosowały tamponu, bo albo dostały od mamy, my mówimy o ubóstwie menstruacyjnym stricte finansowo, ale nie mówimy o tym, że ta edukacja to też jest ubóstwo, że dostaje tampon od matki, matka nie wie, jak jej to wytłumaczyć. Oczywiście są teraz właśnie platformy, na których możemy się dowiedzieć i to są najczęściej odtwarzane filmiki u mnie na Instagramie, dlatego że dziewczyny nie wiedzą, mama się wstydzi, koleżanka nie powie i czerpiemy wiedzę z, czasami z absurdalnych tak. źródeł. Tak. Więc dla mnie jest to podstawa tej higieny, jak się myć, jak dbać o własne ciało, żeby nie mieć infekcji. My nie mamy takiej instrukcji obsługi kobiety, która mamy szansę właśnie zawrzeć w tym programie.
Panie doktorze, bo w gabinecie lądują ludzie z poważnymi problemami, bo to wcale nie jest tak, że jeśli opuścimy edukację seksualną czy w ogóle zdrowotną na poziomie podstawowym, to potem jakoś to będzie.
Tak.
Owszem, w życiu to jest jakoś, ale warto by było, żebyśmy żyli i funkcjonowali w świecie, w którym mamy jakość, a nie jakoś. Z czym przychodzą pacjenci do pana?
Ja sobie myślę, że siedemdziesiąt procent mojej pracy to jest tłumaczenie elementarnej wiedzy o higienie, dbania o swoje genitalia, o higienie zdrowia psychicznego, To, to, co przytłacza moich pacjentów, to tak zwana gospodarka rabunkowa, czyli mało śpią, a właśnie w, w tej edukacji zdrowotnej jest duży nacisk na sen. Mało uprawiają sportu, źle się odżywiają, nie potrafią rozmawiać ze swoimi partnerkami, partnerami. To też jest, komunikacja jest zawarta w tym, poprawna komunikacja partnerska jest zawarta w tej edukacji zdrowotnej. Także same ważne, praktyczne sprawy. I myślę sobie, że, że e, mi odpadłoby co najmniej połowę pacjentów, gdyby, gdyby takie elementarne sprawy u, uczyli się od nich w szkołach podstawowych, liceum i tak dalej.
Zastanawia mnie właśnie ta postawa rodziców, bo tak naprawdę w ten sposób szkoła zdejmuje jakiś ciężar odpowiedzialności za rozwój i za tę, za tę część, nawet jeśli mówimy o tej części higiena ciała ludzkiego, zdejmuje z, z głowy rodziców odpowiedzialność za nauczenie dzieci tego, więc...
Tylko ja, ja sobie poczytałem, przy naszym, co się pisze, w, że tak powiem, w mediach prawicowych. No, to jest traktowane tak, że ta edukacja zdrowotna to jest zamach na polską rodzinę, zamach, znaczy wy się śmiejecie,
Oczywiście.
No tak.
ale to jest zupełnie na serio, że to jest niemalże komunistyczny zamach na y,
No tak, tak.
Ale
Podstawę.
autonomię rodziny.
ka- katolicka rodzina nie może mieć ruchu i odpoczynku, zdrowego odżywiania, bezpieczeństwa.
I tu jest... Ja ci mówię, co piszą. Znaczy, wiesz, to jest po prostu, oni traktują, że dziewięćdziesiąt procent tego, co ty czytasz, to jest przykrywka dla tego, żeby seksualizować dzieci, prowadzić na drogę demoralizacji i tak dalej.
Mhm.
I tu, tu się pytam z kolei was, jak można w sposób niekonfrontacyjny, ale jednak próbować wejść w jakiś, nie wiem, przekonywać. Jak? No bo rozumiem, że macie, macie pacjentów, yy, Polaków to katolicy.
Gdzie jest wspólny mianownik? Bez względu na wyznanie. <laughs>
Jak no. Dokładnie, jak, jak rozmawiać, jak spokojnie przekonywać, że to naprawdę nie jest na...
To nie smok, który zje nam dzieci.
Dokładnie.
Ja myślę sobie, że warto wygooglować sobie ten program. Ja dzisiaj przed y, naszym spotkaniem sobie wygooglowałem, przeczytałem i y, okazało się właśnie, że duży nacisk jest na komunikację, duży nacisk jest na y, poczucie własnej wartości, na granice, na empatię.
Czyli rozmawiamy o emocjach. To wreszcie jest
Dokładnie.
A przy...
jakieś miejsce, żeby o emocjach porozmawiać. Wiemy, jaki jest stan zdrowia psychicznego tak. naszych nastolatków.
Ale wiemy, że jeżeli jest edukacja i dziewczyny, zarówno chłopcy są wyedukowani w tym, co jest bezpieczne, co jest naszą strefą taką non-go, to też jest mniej zamachów na naszą intymność.
I,
Mniej jest właśnie przekraczania barier, bo są nauczeni, że stop, mogę powiedzieć nie. Tak jak była cała kampania sexed, że w każdym momencie nie musisz, jeżeli poszłaś, na przykład zapłacił, nie wiem, za twoją kawę, to nie oznacza, że musisz z nim pójść, nie wiem, na spacer, całować się, cokolwiek. To są takie rzeczy, które są dla dziewczyn, wydaje mi się, bardzo istotne, żeby w bezpiecznym środowisku dostały taką informację.
Ja myślę sobie, że niezwykle ważne jest zapoznanie się z tym, co Ania robi, bo Ania robi genialną robotę swoją fundacją i okazuje się, że jeśli ktoś wejdzie na, na waszą stronę i zapozna się, to że nie taki diabeł straszny. Tam nie ma nic, co zagraża zdrowiu psychicznemu dziecka w drugą stronę. Właśnie daje ogromną wiedzę, która pozwala nam lepiej żyć. Także myślę sobie, że to jest genialne.
i tak jak...
A ja wracam do tego postulatu na koniec, że tak naprawdę Nasze dzieci będą dobrze wybierały rzeczy i są mądrzejsze niż moglibyśmy przypuszczać i są na pewno mądrzejsze, przepraszam, że to powiem, od, poli- od polityków.
A ja tylko spra- sprawdziłem przed naszą... Proszę, proszę. Ja tylko sprawdziłem przed naszą rozmową dane, co prawda sprzed trzech lat, że ponad pięćdziesiąt procent nastolatków miało kontakt z twardą pornografią.
Niektórych.
Mhm. Więc naprawdę chyba lepiej, żeby się czy widziały, czy nie widziały, miały kontakt bardzo spokojnym programem edukacyjnym.
My rozumiemy, że to jest początek i że mają państwo obiekcje, ale po prostu w życiu tak jest. Warto czasem dać szansę, nawet wydawałoby się na początku najbardziej szalonym pomysłom albo decyzjom.
I mamy papiery, mamy czwórkę dzieci, osobno.
Tak.
Osobno.
I rozmawiamy z nimi i mamy odwagę, więc no, jeśli mogą państwo ten ciężar przerzucić na przykład na szkołę, która wam pomoże, to rozważcie tę datę dwudziestego piątego września na korzyść waszych dzieci.
Ja chciałabym jeszcze w tym temacie coś dodać, przepraszam.
Proszę.
Z racji troski dla dzieci skierować taką prośbę do, do rodziców. Jest wrzesień, początek roku szkolnego. W tej chwili szkoła oferuje program szczepień przeciwko H P V i bardzo bym chciała, żeby rodzice poczy-, poczytali o H P V i naprawdę wzięli pod uwagę zaszczepienie dziecka. W tej chwili szczepionki są za darmo między dziewiątym a czternastym rokiem życia. W tak prosty sposób możemy zapobiec wielu chorobom. Więc ten program istnieje, jest za darmo. Proszę, zainteresujcie się i podpiszcie zgody.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.